Nie jestem zadowolony ze swojego występu, dużo pracy przede mną, to słowa Damiana Ratajczaka po meczu z Rybnikiem, a ta praca, która w tym tygodniu leci, jest dobra?
Myślę, że jest na pewno gdzieś optymistyczna. Tak jak wspomniałem, gdzieś dużo pracy przede mną, więc wykonujemy to z moim teamem, gdzieś tam skupiamy się na tym, żeby po prostu było lepiej i sprawdzamy różne gdzieś tam nowości. Też dzisiaj jeździłem na nowym silniku. Jestem zadowolony z niego, wiadomo, gdzieś może wszystkiego na temat tego silnika jeszcze nie wiem, ale też jeszcze mam zawody w czwartek w Opolu, w piątek mamy ligę, więc mam nadzieję, że gdzieś w Rybniku będzie lepiej niż w poprzedni piątek.
A korci po takich zawodach, żeby pozmieniać fury na ligę, czy to jeszcze nie ten czas, nie ten poziom?
W sensie jak pozmieniać, co pan ma na myśli?
No żeby inne silniki na ligę wziąć po prostu. Te, które pan tutaj testuje.
Znaczy to ja tak w zasadzie działam. Ostatnio też jak miałem przed ligą z Toruniem u nas, miałem nowy silnik, najpierw przejechałem na U24, zobaczyłem, jak on działa, gdzieś tam w jakiejś części go poznałem i dziś też tak na tej samej zasadzie to wygląda, że dzisiaj go trochę przetestowałem. No i myślę, że go też wezmę do Rybnika, więc nie chcę testować gdzieś tam silnika nowego w PGE Ekstralidze. Jeśli na jego temat nie wiem nic, więc taki mam plan gdzieś na nowe silniki, jeśli gdzieś tam je kupuję, więc myślę, że to nie jest głupia droga. Myślę, że to jest dobry kierunek.
Tor w Rybniku kryje jakieś niespodzianki, jest, nie wiem, jakiś charakterystyczny, wymagający bardziej niż inne?
Szczerze, ja lubię jeździć w Rybniku, gdzieś tam jakichś problemów nie sprawia, zależy jak gdzieś gospodarze go przygotują, to wtedy będziemy myśleć, bo teraz no to można gdybać, ale to nie ma sensu, więc no zobaczymy, przyjedziemy do Rybnika, będziemy o wiele więcej wiedzieć, więc na razie się skupiam na tym, co przede mną, przyjdzie piątek, to będziemy się skupiać na zawodach w Rybniku.
Dzięki śliczne.